Dobra, to to jest dom przyjaciela. Dawno go nie widziałem, to chyba tutaj.
A?
O, cześć!
Siema, ja cię nie widziałem, trzy minęło.
Siema!
Opowiadaj, siadaj, opowiadaj, co tam u ciebie.
No dobrze, wszystko.
A,
Znalazłem, znalazłem sobie dziewczynę, pracę, bardzo dużo, bardzo ten, dobrze płatną. A u ciebie jak w życiu?
no dobrze, też mam dużo płatną pracę. Około sześćdziesiąt tysięcy na miesiąc.
O! sześćdziesiąt tysięcy na miesiąc? Jaką ty pracę ty znalazłeś?
Tak, taki gospodarz farmy zboża. Nic wielkiego.
Ja, dos- ja tylko dostaję pięć tysięcy złotych miesięcznie.
A to takie tam mały szczegół.
<clears throat> Ty, stary, gotuje ci się coś?
A, o, dzięki, że przypomniałeś, zupa marchewkowa, poczekaj.
Okej. To nie zupa marchewkowa. A to co to? Nie wolno wchodzić. Może nie zobaczy. Dobra, wchodzę.
Nie wchodź tam! Mówię ci, nie, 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 nie!
Co tu się odkurw?